Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale związanym z rozwojem hydroponiki nad akwarium i z wodą akwariową. Tak po części. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać moje nowe zakupione roślinki w powszechnym markecie budowlanym, czyli marce Obi. Przypadkowo byłem, <laughs> w cudzysłowie, przypadkowo, no i trafiły się takie rośliny pnące, więc zdecydowałem się, żeby je po prostu kupić. Dlatego tutaj już nie widziałem <laughs> miejsca tak naprawdę, żeby coś tutaj można było dosadzić, ale pnące jeszcze znajdzie się, bo brakuje mi tych pnących roślin, żeby tutaj ładnie zarosło, zarosło. Także tak, stąd moja decyzja, więc dzisiaj będziemy, pokażę Wam dzisiaj, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co kupiłem i pokażę Wam, jak ja to robię. Nie tak, jak powinno być, bo nie wiem, czy tak powinno być, ale ja tak robię i to się mi się sprawdza. Pozbywam się ziemi, gołe korzenie i jak ja to wszystko sadzę. Także zapraszam do oglądania. Myślę, że to będzie ciekawy materiał. Nowe rośliny to są bluszcz. Bluszcz żółto-zielony hedera. Myślę, że sobie fajnie da radę w hydroponice. Taka pnąca roślinka bluszcz będzie fajnie się komponował. Będzie można go sobie tam jakoś tam drogę mu pokazać, żeby sobie rósł. Drugi też, bo kupiłem takie dwa. Chyba taki sam. Tak, taki sam. Bluszcz żółto-zielony. Także pójdą takie dwa. I do tego ciemnozielony pnący, który się nazywa, już Wam mówię, Epipremnum Kebu Blue. Wiadomo, wszystko tutaj w Obi było kupowane. Fajnie w Obi można sobie wybrać. Byłem przy okazji, także dlatego pomyślałem, że czemu nie, skoro są takie fajne sadzoneczki i się przydadzą jeszcze do hydroponiki, gdyż, ponieważ, bo w mojej hydroponice jeszcze brakuje pnących roślin, dlatego się zdecydowałem na takie, żeby zakupić. W dalszej części materiału pokażę Wam w ogóle, jak, jak, no nie jak się robi, tylko jak ja robię po prostu. Pozbywam się ziemi, gołe korzenie zostawiam i jak sadzę po prostu w, w akwarium, no w akwarium, w hydroponice.
To z tą widzę będzie troszkę ciężej. Większa doniczka, także będzie więcej trochę ziemi z tego wszystkiego. Ale też fajna zabawa jest, troszeczkę trzeba się z tym pobawić, żeby korzenie były gołe. Bo wiadomo, żeby do hydroponiki nie sadzić roślin z ziemią, bo by to było pozbawione sensu jakiegokolwiek. Rośliny, korzenie mogłyby gnić, bo ziemia będzie podtrzymywać wodę w sobie, nie będzie krążyła wokoło korzenia woda, także świeża woda. No i roślina wtedy może umrzeć. Dobra, nie ma co gadać, tylko trzeba się brać do roboty, także zapraszam do dalszej, dalszej części materiału. Mój kot ma ewidentnie parcie na szkło. Niki! Ale nie chcę z wami rozmawiać, no to już będzie mistrzem drugiego planu. Co zaczniemy? Zaczniemy najpierw od bluszczyku. Jak ja to robię, tak? No, robię to tak, że musimy się pozbyć tej ziemi. Wszystko było widać. O. Musimy pozbyć się tej ziemi. Ja tutaj troszeczkę naciskam. Wiadomo, ta, ta ziemia jest taka troszkę przesuszona. I może nie będzie chciało wyjść. O, wyszło. Fajnie. Ta ziemia tutaj w tym pojemniku, nie sugerujcie się, bo to ta ziemia, stara ziemia, gdzie jeszcze wcześniejsze kalatee, tutaj tą ziemię brałem. Bluszcz już z tego co widzę ma dużo korzenków, korzonków takich cieniutkich, więc tym będzie się trzeba zająć, aby kot mi nie wskoczył do żeby kot mi nie wskoczył do miski. Ale może nie. Może się opanuje Niki swoje <laughs> emocje. Widzicie, to jest parę szczepek w jednej doniczce. Także można sobie rozdzielić bez najmniejszego problemu. Ja staram się najpierw suchą ziemię, ile się da, obtelepać. O, chyba do wody nie wejdzie, nie, jednak nie wejdzie do wody, pójdzie sobie. Także mamy, proszę bardzo, w doniczce było posadzone raz, dwa, trzy, cztery, pięć sadzonek. Także w takiej małej doniczce mamy pięć sadzonek. Odejdź. <laughs> Także mamy pięć sadzonek. Więc w drugiej, jak będzie też pięć sadzonek, to będę miał dziesięć sadzonek. Resztę, które nie można... Nie, nie ruszniki. Resztę, które nie można, to po prostu w wodzie trzeba obtoknąć. Po to mi ta woda jest. I też, jeżeli nie chce wyjść, tak, ta ziemia nie chce się ładnie wykruszyć z korzonków, to też można namoczyć najpierw w ziemi. Także Myślę, że każdy będzie to potrafił. No, jeszcze jakieś uwagi, no to trzeba uważać, żeby nie, nie tych korzonków po prostu nie popsuć, tak, nie połamać, żeby ta roślina miała jak najlżej przyjąć się do nowego miejsca. Są różne szkoły yy, do hydroponiki, są różne szkoły przyzwyczajania roślin i tak dalej. Ja bardziej tak idę na żywioł. Już prawie można to by było taką roślinę posadzić w hydroponice, to jeśli korzenków nie widać, to nic to nie będzie robiło pod jakimś tam względem. Także o, praktycznie już korzenie prawie, że, prawie że czyściutkie mamy korzonki. A resztę można pod bieżącą wodą sobie obczyścić. No może tam jeszcze jakieś o, wychodzą różne okruszki ziemi. Warto jeszcze poruszać tak palcami, żeby skruszyć tą ziemię i obtopnąć. Także jedna, jedną już mamy spoko, już mamy z głowy. Teraz weźmiemy się troszeczkę za większy kaliber. Weźmiemy się za epipre, epipremnum kebu. Taka sama zasada. Sądzę, że może być bardziej kruche. Tu już widzę sadzonki jakieś. O, proszę bardzo, ucięty. Był wsadzony, ucięty. Był złamany może w trakcie transportu. Też można spróbować go posadzić, żeby to miało ręce i nogi. Także nie będziemy tego wrzucać. No ale tak, tak działają sklepy i różne szkółki, że wsadzają wszystko, co, co, co się da, tak? I w transporcie było oberwane, ucięte. Także tu też będzie kilka, <clears throat> kilka sadzonek. Tak jak mówię, jeśli się nie da wyjąć, to warto wtedy namoczyć tą ziemię, żeby nie połamać. O, ale mi się udało jakoś w miarę to zrobić rozsądnie. Zobaczymy, nagrywa się, nagrywa się. Dobra, widzicie. Kot jak zwykle musi mi towarzyszyć oczywiście, tak? Także też tutaj mamy kilka sadzonek w jednej doniczce. O, ziemia nam się ładnie obsypuje. Także te, te sadzonki można porozdzielać śmiało. Więc nie musimy z jednej doniczki, kurczę. <laughs> Nie musimy z jednej doniczki sadzić wszystkich roślin w jednym miejscu. Możemy sobie to podzielić. Także tu już mamy dwie. Niki, zostaw mi roślinkę. I taka sama zasada. O, obmywamy. Tu resztę ziemi jeszcze. Niki! Ach, ten kot jest normalnie czasami upierdliwy. Mamy o, jedna trzecia.
Czwarta i piąta. Pięć sadzonek mamy, także z jednego mamy pięć sadzonek. I taka sama zasada, tak jak mówiłem. Pod wodę. Ile się da opłukać. I tak cała to filozofia przygotowania roślin do hydroponiki. Te korzenie właśnie, żeby nie miały, nie miały ze sobą ziemi, żeby tam mogły spokojnie sobie oddychać. I uważać trzeba, żeby ich nie, nie połamać. Że fajnie, myślę, że udało się jakoś to mniej więcej przynajmniej wyjaśnić, jak to się robi, jak to robić, jak ja to robię. Bo nie sugeruję, że tak się robi, ale jak ja, ja to, to po prostu robię po swojemu. Także no, nic nie pozostało więcej. Posa- posadzić to już chyba prosty temat. Rozsunąć yy, żwir, czy tam keramzyt, co tam kto tam ma. Yy, ja mam, ja mam akurat pumeks ogrodniczy, także yy, zrobię palcem dołek, wsadzę roślinę, przysypię i oto cała filozofia. Także pokażę Wam już posadzone rośliny, jak to się będzie prezentować. Mam nadzieję, że fajnie, także zobaczycie za chwilkę. Skończone, to w sensie rośliny posadzone. Można powiedzieć, że już jest ok. W sumie, kurde, przy tej ilości roślin to <laughs> praktycznie tego, teoretycznie tego nie widać. W praktyce można się temu przyjrzeć, że coś tam gdzieś się zmieniło. No ale przejdźmy bliżej. Może będzie bardziej, <laughs> bardziej będę mógł Wam pokazać. Tutaj bluszczyk, tutaj ta pnąca zielona, tu też pnąca. Także porozdzielałem troszeczkę. No zobaczymy, jak to będzie sobie ra- radzić. <laughs> No, także tutaj dwa bluszczyki poszły. Pnąca tutaj, pnąca tutaj. No resztę zobaczymy, jak to w praktyce będzie szło. No, w tym przypadku no nic nie pozostaje innego, jak po prostu czekać, tak? Czekać, aż zarośnie. Nic nie mamy innego wyjścia. Także często widzę, że często kalatei lubią delikatną mgiełkę, taką delikatną prysznicu, żeby im podać jakieś takie, że tak powiem, uwagi co do hodowli kalatei już widzę, ale to zrobię osobny odcinek na ten temat. Także warto tego, takie rzeczy będzie posłuchać, moim zdaniem. No cóż, dziękuję, jeżeli ktoś dotrwał do tego końca. Jakieś dyskusje, to proszę pisać komentarze.
Jakieś sugestie to również proszę, pis- proszę pisać. Jeśli odcinek się nie podobał, proszę zostawić łapkę w dół. Jeśli odcinek podobał się, proszę zostawić łapkę w górę. Dziękuję serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejny kiedyś odcinek w przyszłości bliskiej. Cześć!